Hej, dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda mój typowy dzień na kursie we francuskiej szkole dziennikarstwa. Jeżeli nie padam, to przed zajęciami idę sobie na spacer. Wtedy sobie słucham muzyki albo podcastów, a ostatnio przesłuchałam jednego audiobooka. Jakiś czas temu obejrzałam sobie teledysk Pink Floydów Świnie i pamiętałam tą historię, ale nie pamiętałam jej w detalach. Z tego, że Mieczyński nie zrobił streszczenia, tylko kazał przeczytać, to przesłuchałam sobie audiobooka. Jest na YouTubie dostępny za darmo. Taki czerwony. I mam takie pytanie. I jak to się w ogóle stało, że... No ja pamiętam to, że to omawialiśmy w szkole, że czytaliśmy i pamiętam tą historię, ale nie pamiętam w ogóle tego, żebyśmy mówili o metaforze tej książki. Że świnie to rząd, że psy to policja, że owce to szarzy obywatele i w ogóle cała ta metafora y, Związku Radzieckiego. Na kogo byśmy wyrośli, jakbyśmy czytali tą książkę ze zrozumieniem w gimnazjum? Jem śniadanie, na przykład owsiankę albo sałatkę z humusem. Zazwyczaj zaczynamy o dziewiątej trzydzieści, jest teraz dziewiąta piętnaście, ja wyszłam z domu, mam tak dziesięć minut na piechotę, ale czasem jest tak jak dzisiaj, że nie wiadomo dlaczego, yy, zajęcia się zaczynają wcześniej, o dziewiątej. Z mamą mam taki rytuał, że jak idę do szkoły, a mam na piechotę dziesięć minut, to dzwonimy do siebie. Hejo!
Ça va? Hello.
Ça va, toi?
J'espère que je t'ai.
La cinquième chose à éviter, euh, c'est éviter les références, les plans parallèles par exemple. On appelle ça des plans parallèles. C'est des plans où on voit en même temps ce qui se passe dans deux actions différentes. Qui, de toute façon, ça peut se rééquilibrer. Tu vas avoir une petite séquence derrière, une petite séquence de rien.
Post.
On est filmé là.
Ah, mais filmé là.
Ah, on est filmé.
En, en Suède, c'est pas les mêmes. Hein. Aux États-Unis, par exemple, vous allez, ils vont dire, oh, le gars, il est bien. Mais vous avez, vous avez rien sur le C V. On peut dire que euh, je peux appeler quelqu'un à dire ceci, on ne sait pas de quoi il parle.
Około dwunastej trzydzieści mamy półtorej godziny przerwy na obiad, także wtedy wracam do domu.
Zapomniałam sfilmować, że jem. Zdarza się. A teraz zjadam podwieczorek. Jak w ogóle wyglądają te zajęcia? Jest tak, że ci prowadzący, oni na co dzień nie uczą w szkole, tylko pracują w zawodzie. Na przykład y, są dziennikarzami albo reporterami obrazu, czy pracują w radiu i przychodzą na dzień, dwa, czasem tylko na godzinę, żeby opowiedzieć o swoim zawodzie, żeby zrobić jakieś ćwiczenia.
Elle attrape une bique, euh, un bon
Parę razy nagrywaliśmy reportaże czy audycje radiowe. Na koniec na przykład takich zajęć robiliśmy też wydanie wiadomości.
Bah celle-là, je vais les garder pour moi. C'est plutôt pour les présentateurs. Voilà, tu vois la caméra, elle... Est-ce que c'est mieux là, Anaïs, pour le son?
Très très mal.
Amran Benameur et Olga Madeja sont allés à la rencontre des livreurs pour savoir s'ils connaissent cette petite capsule utilisée normalement pour des siphons de chantilly.
Boże.
Est-ce que vous pouvez me dire ce que c'est, si vous connaissez?
I to Wam szybko opowiem, co usłyszałam od jednej prowadzącej przy montażu. Pokazałam jej mój reportaż i ona mówi, że dobry, ale uważaj na końcu, trzeba y, trochę wydłużyć, zostawić dłużej obraz, a głos ściszyć, tak żeby można było przełączyć po prostu na obraz ze, ze studia. I zażartowała, że nie chcemy mieć czarnego tła, że mamy już czarnego prezentera.
Spisałam listę tych ludzi w Excelu wraz z profesjami, więc jak ktoś chce to obczaić, to link jest w opisie. Ale jak możecie się domyśleć, większość to faceci. Chyba dwadzieścia cztery osoby na dwadzieścia dziewięć. Tylko cztery osoby na dwadzieścia dziewięć z tych wszystkich prowadzących było pochodzenia z, spoza Francji. Znaczy wszyscy byli Francuzami, ale były też takie osoby, które miały jakby przodków z Magrebu, z Pakistanu, z Portugalii. I co ciekawe, tylko jedna z tych czterech osób pracowała tak rzeczywiście w mediach, mediach, jako dziennikarka, a pozostali to byli e, programista, e, dziennikarz internetowy, to w sumie też trochę w mediach, ale jednak nie tak tradycyjnych. I jeszcze był e, niezależny reżyser. I w ogóle nie było żadnej osoby czarnoskórej. Już jest po trzynastej trzydzieści, więc będę się zbierać, bo o czternastej piętnaście zaczynamy sesję popołudniową i dzisiaj mamy, bo mamy wizytę w inkubatorze startupów, więc może być fajnie.
Participer à la communication soit dans l'entreprise, sociaux,
On vient aider le client. Cela ça vient en renfort pour euh, les responsables techniques, euh, qui soient dans l'entreprise euh, étage. Ici, on a le photographe qui est voir chez moi. Alors, ça, je ne regardais pas, mais voilà.
Parlé, qui ont travaillé sur certains projets
Patrzcie, jakie są krzesła. Mies van der Rohe, Barcelona Fair. A to? To nie, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale też kojarzę. I tu też na bogato. Charles Eames. No już po zajęciach wracam do domku, odpocząć chwilę. Na inne zajęcia mam przygotować krótkometrażowy film. I naprawdę wezmę sobie to krótko do serca. A tak przy okazji wam powiem, że ten styl życia, że mamy zajęcia od poniedziałku do piątku po osiem godzin praktycznie. Po osiem? Nie po osiem, po sześć i pół. Boże, to sobie było, jakbym miała osiem godzin pracy. No, nie odpowiada mi po prostu. Jestem cały czas zmęczona i w weekend mam tylko... Czuję się, że nie mam czasu dla siebie, a w weekend chcę tylko odpoczywać i nie chce mi się nic innego robić, tylko siedzieć w domu albo posprzątać sobie w domu. Nie odpowiada mi coś takiego. I bardzo tęsknię za wakacjami. Idziemy nagrać <laughs> film krótkometrażowy na zajęcia.
Buenas tardes, everyone.
Come baby. Chodź.
Répète-moi le scénario de
Okej.
A jeszcze nie opowiedziałam Wam, jak ja w ogóle znalazłam tą formację. A znalazłam ją dzięki misji lokalnej, Mission Locale de Lille. Czyli w takim miejscu, gdzie ludzie pomagają młodym nie tylko w znalezieniu pracy czy studiów, ale tak ogólnie w usamodzielnieniu się. I tam właśnie powiedzieli mi, że mogę się zrekrutować. No i zrobiłam to i mnie wybrali. Zaczęliśmy ten kurs, y, formację na odległość na początku, no bo jeszcze wtedy były mocne ograniczenia, jeżeli chodzi o wirusa. Także fajnie było nie tracić czasu na przemieszczanie się i na jakieś szykowanie się. No i gdzieś tak po miesiącu, półtorej y, kursu, czy gdzieś tak w połowie czerwca, zaczęliśmy zajęcia stacjonarnie. I to też ma swoje plusy, ponieważ to jest kompletnie inna atmosfera i fajnie było poznać ich ludzi. No i mogliśmy używać sprzętów ze szkoły, czyli studia, komputerów. Pracowaliśmy na Macach w ogóle, na bogato, co nie? Ten kurs utwierdził mnie w tym przekonaniu, że nie chcę pracować w mediach jako dziennikarka na przykład. Ja bym po prostu nie zniosła takiej presji, żeby być cały czas na bieżąco, co się dzieje w świecie. Ja nawet nie czytam yy, walla na Facebooku. A w tym kursie są takie osoby, które się chwaliły tym, że co wieczór oglądają wiadomości. Również poznałam trochę taką etykę dziennikarską tych ludzi, którzy mieli z nami zajęcia. I zdania, jakie usłyszałam na tym kursie, po prostu mnie zszokowały. Na przykład takie, yy, że ten artykuł to nie jest manipulacja, to jest wybór. Wybór, jak przedstawisz jakieś wydarzenie. Albo to, że kiedyś zaproponowałam, żebyśmy zrobili wydanie wiadomości o ruchu Black Lives Matter. I w odpowiedzi usłyszałam coś takiego, że lepiej nie wybierajmy tego tematu. Że lepiej jest wybrać coś pozytywnego, bo wtedy merostwo da nam dofinansowanie. Po prostu odkrywam prawdziwe życie chyba w tej Francji. I finałem tego kursu będą dwa tygodnie, kiedy będziemy robić tournée po plażach. I plan jest taki, że z tego też nagram wideo. A teraz już y, pójdę się umyć, może zrobię sobie smażonego kalafiora.
I tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!